Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, co noszę w torbie na swój trening pole dance. A więc w torbie znajduje się magnezja, która jest biała i w płynie. I jak ją rozsmarujemy, to ona zaschnie. I przez to nie będziemy się ślizgać na rurce. Tu mam drugą magnezję, również w płynie, tylko ją używam na zawody, ponieważ bardzo dobrze się trzymam i w ogóle nie zlatuję z rurki. Mam jeszcze jedną magnezję, którą używam na treningach. Mam również wodę, co jest oczywiste na każdy trening. Mam też taki zapachowy psikacz, który po prostu jak psikam na ciało, na przykład pod kolana, to jak się chwycę pod kolanem rurki, to nie spadam. I jeszcze mam jabłuszka na przekąskę. To wszystko, co znajduje się w mojej torbie. A pokażę Wam jeszcze moje ulubione salto. Pokażę Wam jeszcze jeden element, który niedawno się nauczyłam. I do tego elementu użyję mojej ulubionej magnezji. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie o subskrypcji. Pa!